Słowo na dziś to confidence, czyli pewność siebie, zaufanie, przekonanie. Przykładowe zdania. She spoke with great confidence during the meeting. Mówiła z dużą pewnością siebie podczas spotkania. Confidence is the key to success. Pewność siebie jest kluczem do sukcesu. He has confidence in his team's abilities. On ma zaufanie do umiejętności swojego zespołu. You need more confidence to present your ideas clearly. Potrzebujesz więcej pewności siebie, aby jasno przedstawiać swoje pomysły. Her confidence grew after many successful presentations. Jej pewność siebie wzrosła po wielu udanych prezentacjach. Inne słowa, które można użyć zamiast confidence. Self-assurance – pewność siebie. Trust – zaufanie. Belief – wiara, przekonanie. Courage – odwaga. Self-esteem – poczucie własnej wartości. Częste połączenia. Build confidence – budować pewność siebie. Gain confidence – zyskać pewność siebie. Show confidence – okazywać pewność siebie. Lose confidence – stracić pewność siebie. Confidence level – poziom pewności siebie. Przeciwieństwa słowa confidence. Doubt – wątpliwość. Fear – strach. Insecurity – brak pewności siebie. Uncertainty – niepewność. Anxiety – lęk, niepokój. Zapamiętaj to słowo i postaraj się użyć go dziś w jakimś zdaniu. Subskrybuj po więcej.